Witam, z tej strony Sqrwix. Jest to czwarty odcinek mojej serii. W tym odcinku opowiem wam coś o Nissanie Skyline R34 Vspec. Tutaj widzimy, jakie on ma statystyki. Widać od razu, że zainwestowałem w niego, po prostu wkładałem najlepsze części, jakie tylko wylosowałem do klasy drugiej. Teraz przejdźmy do garażu i sprawdźmy, co mam tutaj. Z tego co widać, nie jest to zwykły Skyline. Jest to wersja Raven, która była dodawana kiedyś do Woodsów. Różni się to tym, że po prostu ma on już części, których i tak już w sumie nie ma. Karoserię, felgi, neonów nie miało. Neony to jest rzecz, którą dokupiłem. No różowy, bo na innym mnie nie było stać, przepraszam. I części wsadzałem do niego głównie sam, gdyż liczyłem, że będzie on jeździł bardzo dobrze, ale zaraz wygłoszę wam swoją opinię na temat tego samochodu. Przejdźmy w jakiś wyścig. Mam nadzieję, że nie spotkamy się z żadnym cheatem. I tak, zacznijmy może od... Tak, ja wiem, może Lion Challenges. Nie mam za dużo czasu, ponieważ jeszcze długich filmików nagrywać nie mogę. Potrzebuję komentarzy, łapek, subskrypcji. No więc tak. Auto ma prowadzenie bardzo średnie. Jeżeli ktoś nie ma zamiaru kupować miejsc, a chce wygrywać tryby wieloosobowe pierwszą, drugą i trzecią klasą, to to auto odradzam. Jeżeli ktoś jeździ często all-iny, Most Wantedy, różne ucieczki drużynowe, albo bawi się tylko z przyjaciółmi w grupie, jak najbardziej polecam ten samochód, ponieważ uważam, że jest on naprawdę klasyką motoryzacji, ma niesamowity wygląd, jest do ujeżdżenia, ale jeżeli chodzi o tryb wieloosobowy, nie mamy szans, mamy zbyt dużą konkurencję, ma zbyt słabe początkowe nitro, zbyt słabe skręty, ciężko z nim wejść w wąskie ścieżki i brak mu tej mocy. Mimo że części mam nie wiadomo jakie, to i tak Lotusy z lepszymi częściami, ze średnimi częściami biorą mnie jak chcą, to jest naprawdę żenujące. Lotusów ogólnie nie lubię, naprawdę.
No, bardzo mi przykro, że muszę tak skrytykować ten samochód, ale to jest krytyka jedynie wirtualnego auta, które zostało zrobione na słabych osiągach. Normalnie to auto jest dla mnie 10 na 10. Ale dobra. Sprawdźmy, jak poradzę sobie nim teraz na Lion Challenges. Będę starał się jechać dobrze. W poprzednim filmiku wrzuciłem wam link, w którym możecie poszukać sobie, jaką część chcecie, do jakiej klasy i będzie dokładnie pisało, gdzie możecie ją zobaczyć.
O, trochę zramowałem do tego Lotusa, no ale dobra, muszę wam coś pokazać, więc przyspieszę. W komentarzach piszcie wszelkie pytania, mogę wam poradzić. Nie wszystkie auta będę tu recenzował, tylko te co mam, czyli tylko 21. Oczywiście na pewno coś jeszcze kupię, mam miejsca. Bo właśnie, to auto kosztuje 480 tysięcy, ale dla niektórych więcej znaczy miejsce, które jest warte 500 buców, więc... No niech nikt nie myśli sobie, że tym można wygrywać wiele osób, bo nie można, no niestety. Gdyby to jeszcze było na zasadzie niektórych samochodów, że są słabsze, ale wrzuca ich do mniej więcej takich samych samochodów, to można jeszcze się pobawić. Natomiast ten samochód wrzuca do GTS trójek, do BMK E46 z trzeciej klasy i nie ma szans po prostu tym wygrać. No nie ma. Tutaj na przykład ciężko mi, o, ładnie wlazłem, ale naprawdę ciężko jest to zrobić. Innymi samochodami to po prostu jakimiś, nie wiem, co mają dobre prowadzenie, o których będę mówił. Jest to tylko grupka samochodów na wiele, które tutaj dodają. No to i bajka i są one szybkie, no nie jest to realne, no niestety nie jest to symulator to Need for Speed, ale zachęcam do gry, bo jest naprawdę dobra gierka. No można się pobawić z przyjaciółmi, to jest, bo nie mówię już o trybie wieloosobowym, gdzie występują cheaty, ramerstwo, lagi, jest jak jest, ale naprawdę fajna gierka. Można się pobawić, dziewczyn dużo w to gra, naprawdę. Znam to trochę. Tuning jest dość ciekawy. Jak na grę online jest lepszy niż na przykład Need for Speed Lanie, który dopiero co powstał, przeszedłem calutki. Ja nie robię zagrajmy wy. Ja po prostu robię poradniki, opinie, żebyście wiedzieli, w co wsiadacie, nie kupowali złomu. Jeżeli chcecie jakiś specjalny filmik nakręcić, coś specjalnego, wszystko, co jest związane z tym Need for Speedem, nie ma problemu. No i proszę, kij błąd.
No i nie dostałem nawet karty, ale dobra. No to jest taki błąd, nie wiem, czasami występuje. Ale może spróbujemy jeszcze. Jeszcze jeden wyścig zrobię, żeby nie było. Zrobię jeszcze... Zrobię tą Weronę. Na tej Weronie leci naprawdę dużo części i obniżeń. Jak ktoś potrzebuje obniżenia, niech robi Weronę. Verona Tunnel 21 <laughs> level. Z czym się zmierzymy? No i właśnie, to jest to. To jest to, o czym wam mówię. To jest porażka jakaś, chyba nie sikali. Nie będę z nimi się ścigał, pierdolę. Powiedzmy, że spróbuję na diamoncie. To jest dla początkujących. Ile ja się tu najeździłem jako początkujący level? Tutaj naprawdę można... Tu ten silnik 6.12, co widzieliście w Sylwii, on jest stąd. Więc pamiętajcie o tej trasie. Natomiast no, wysłałem wam link do tych, ale jeżeli chodzi o części wizualne, to ja nie mam pojęcia, jak to leci. Po prostu leci. Nie wiem. Może gdzieś coś już jest, jak znajdę, to postaram się wam wrzucić. Super sprawa, że w ogóle to... No i już, i no. No, ta. To jest właśnie wrzucanie. To jest coś, co powinni poprawić. No, niech ktoś... No i wszyscy wychodzą. Niech proszę bardzo ktoś z tego teamu Need for Speeda wygra moim Skyline'em z tym Porsche. To on ma piwo u mnie. Czeskie piwo. Bo nie wiem, jak mam to zrobić, ale dobra, spróbujmy. W poprzednim filmie byłem trochę zaspany, przepraszam, ale nakręcałem go z rana. W ogóle nie wstaję, tak mam ferie, ale przestawiam się, że wstaję o 9, to jest dla mnie straszne. Gdyby mnie nikt nie budził, wstawałbym o godzinie 13. Dobra, potniemy tu trochę, przyblokujemy sytuację. Dobra, walimy. Jademy z kurwami. To auto, kiedy się rozpędza, jest średnio do opanowania. Natomiast następne auto, jakie wam zaprezentuję, to trzymajcie się w fotelu. I krzeseł, czy pije, na czym tam siedzicie, bo naprawdę auto jest super. Mimo że niektórzy, nie wiem, to jest dla mnie przykre, mówią, że wyglądają jak duży Fiat. Jest to Nissan Skyline C10 2000. Po prostu super się prowadzi, chociaż zdaję sobie sprawę, że on tak normalnie nie jeździ. Ale w grze jest bardzo fajnie zrobiony.
Co mnie śpieszy, taka ciekawostka. Może oglądaliście Szybkich i Wściekłych piątkę. Jak właśnie Brian jeździł nim na początku filmu. Że w sensie to miało obrazować, że teraz jakimiś tam kryją się słabymi starymi autami i miało pokazać, no Skyline, on zawsze się woził Skyline'ami i to potem GTR-em R35. I tu nagle pokazany ten Skyline 2000. No sorry, ale on by miał R34 za cenę takiego, albo nawet dwa, to jest klasyka i jest ich 197 sztuk na świecie, znaczy zostało wyprodukowanych, z czego większość się już rozbiła. I to są naprawdę klasyki. <laughs> No ale dobra, no wiadomo, to jest bajer. No i jestem ostatni. I tak to właśnie się dzieje zawsze. Wygrywałem kiedyś w grę Waterfronta samymi GT trójkami. No to jest fart, ale to jest naprawdę szczęście. Niech nikt nie myśli to sobie, że o, nieważne jaki jest samochód, ważny jest kierowca. Nie, nie zgadza się. Z tym samochodem to nie da się. Ale nie sprzedam go, mi się podoba i tyle. Mam miejsce, więc co będę się tak. No i to jest wszystko. W następnym odcinku zobaczycie już sami wiecie co. I zapraszam. Subskrybujcie, komentujcie. To naprawdę wiele daje. Na razie.